Po południu rowerem na rowerem i później jechałem autobusem. Jechałem autobusem od szpitala klinicznego i do przystani. No i postawiłem ten rower tak jak tutaj. No i tam kobieta podchodzi do mnie z dzieciakiem i mówi: przepraszam, czy mógłby pan wziąć ten rower, bo ja tu mam hulajnogę i chciałem wysiąść sobie teraz. Mówię: no dobra, proszę bardzo. No, no i wziąłem ten rower, przystawiłem, a ona dziękuję uprzejmie i tak dalej, co nie? No zupełnie inni ludzie są niż tutaj. Tutaj to ja bym się tak odezwał, to mnie za głupiego wzięli, co nie? Ja tutaj, tutaj, tutaj nie słyszałem czegoś takiego, jak jeżdżę na tej trasie. Tutaj na Brochowie, na Trójkącie, czy gdzieś na Wilkowicach nie słyszałem niczego podobnego. Żeby ktoś podziękował, powiedział w ten sposób, żeby powiedział, to są zupełnie inni ludzie, prawda? Zupełnie w sensie negatywnym. Że to nie ma porównania, to, nie ma, to jest, to jest jak, jak nie wiem do czego to. Chamstwo jest i tyle, tutaj hulajnoga to no, dziękuję.